Dziennikarze, którzy nie zmieścili się w windzie, początkowo poczuli się porzuceni. Jednak gdy okazało się, że delegacja utknęła, zdali sobie sprawę, że zdrowiej i bezpieczniej jest podróżować schodami. Podobnego przekonania nabrali także goście z premierem na czele i nikt nie korzystał już z windy w dalszej części wizyty. Konferencja, która odbyła się z małym opóźnieniem, dotyczyła ochrony zdrowia. Odpowiadając na pytanie, co trzeba zrobić, by rozwój usług medycznych nie zatrzymał się w pół piętra, jak wadliwa winda, premier postawił na edukację.
Zdecydowanie zwiększyliśmy w tej kadencji nakłady na służbę zdrowia. Utworzyliśmy sieć szpitali, na pewno te rozwiązania wymagają doskonalenia. Wraz z ministrem Szumowskim podjąłem także decyzję o tym, żeby zwiększyć liczbę miejsc na uczelniach medycznych oraz na wydziałach medycznych, na przykład Uniwersytetu Opolskiego. Uruchamiamy nowe kierunki studiów lekarskich, tak żeby kadry lekarskiej nie zabrakło.
Do kampanijnych ofert opozycji Jarosław Gowin odnosi się z rezerwą.
My składamy realistyczne obietnice i je realizujemy. Te 4 lata pokazały, że po raz pierwszy rzeczywiście politycy wywiązują się z zobowiązań wyborczych. Jeżeli koledzy z opozycji mają pomysł, jak przeznaczyć 8% PKB na służbę zdrowia, niech powiedzą wprost, jakie podatki chcą podnieść.
Dobre nowiny dla Nysy prezentował rzecznik partii Jarosława Gowina, poseł Kamil Bortniczuk.
Szanowni Państwo, mamy trzy dobre informacje. Pierwsza to, co widzieliśmy na dole, jest już karetka, którą można było zakupić dzięki dofinansowaniu w kwocie 400 tysięcy złotych z Ministerstwa Zdrowia, z miejscem stacjonowania dla Głuchołaz. Druga dobra informacja, o szczegółach za chwilę powie pan dyrektor. Są dodatkowe środki zarówno na ZOS Nyski, jak i na ZOS Głuchołaski w kontrakcie jeszcze na ten rok. Kolejna informacja, myślę, że najważniejsza dla mieszkańców powiatu nyskiego jest taka, że w ramach postępowania na prowadzenie świadczeń w zakresie oddziału chirurgii naczyniowej drugiego w województwie pan dyrektor skutecznie złożył swoją ofertę zgodnie z deklaracją, którą już kilkakrotnie składaliśmy i mamy już dzisiaj pewność, że to jest jedyna oferta, która została złożona w ramach tego postępowania, w związku z czym można powiedzieć z całą pewnością, że Nyski ZOS będzie prowadził oddział chirurgii naczyniowej dla naszej części województwa. Oddaję głos panu dyrektorowi.
Dziękuję, co prawda troszkę jestem zdyszany, bo nie przewidziałem jednej rzeczy. Panie prezesie, przepraszam, no nie wiedziałem, że czasami coś się dzieje z windami, ale akurat mieliśmy taką wpadkę po prostu.
Faktycznie złożyliśmy wniosek, prawdopodobnie od 1 listopada, a raczej na pewno będziemy już prowadzili chirurgię naczyniową w ramach naszego oddziału szpitalnego szpitala w Nysie. No i to, co mówił pan poseł, prawdopodobnie, bo jeszcze nie ma rozporządzenia, od 1 października dostaniemy dodatkową kwotę 1 600 000 złotych, między innymi w ramach tego ryczałtu, który zostanie zwiększony.
Dyrektor Norbert Krajczy, korzystając z obecności wicepremiera, zorganizował symboliczne wmurowanie kamienia węgielnego pod budowę dodatkowych pomieszczeń szpitala. Doszło także do poświęcenia przez księdza prałata Mroza nowej karetki pogotowia, która zasili Głuchołazy.
Że poświęcę czy pobłogosławię ćwierć karetki, bo powinny 4 być na nasz szpital, <laughs> więc to jest ćwierć tylko.
Po tym spotkaniu wicepremier gościł na placu budowy przy ulicy Franciszkańskiej.
Program Mieszkanie Plus obliczony jest na zawartość portfela przeciętnej polskiej rodziny, zwłaszcza tych młodych rodzin, które wychowują dzieci. Chcemy, żeby te rodziny mogły mieszkać w dobrym standardzie. Chcemy równocześnie, żeby wraz z płaceniem czynszu te rodziny stawały się właścicielami tych mieszkań.
I my także mamy nadzieję, że Mieszkanie Plus będzie dużym plusem dla Nysy.